Cześć.
Siema.
Ja tak mówię, kurwa, to jakiś sparring, co siedziałem tam u góry.
Nie, przełożone.
Jarałeś. Co tu kurwa się dzieje tu? To ta Atomisztos tak zajebiście. I na 22 do roboty.
O kurwa.
Niestety, czasem trzeba pracować.
To pięknie.
Ole idzie, ty! Ale kurwa dał dupy, ty. To śmieć, że to nie była bramka tego.
Jo, na nockach tam się dzieje sporo.
<laughs> Jakbyś mnie kurwa nie znał. No tak. Dzisiaj sobie odpaliłem Tinderka. Mam dwie gwiazdy.
Robić, albo może w rodzinie kogoś ma i no to też łatwiej, nie?
Może je.
I co, zadzwonisz, powiesz, że co, że się boisz i wyjść pograć w piłkę, to nikt nie przyjedzie na takie coś, nie? Ale jak, wiesz, w rodzinie dał ktoś...
Ale wiesz, ale tam była, bo ogólnie była sprawa na policji. Oni nas przecież szukali po tym meczu.
Aha. Aha, chyba że była taka akcja, no to...
On wsiadł do radiowozu i jeździł z nim po osiedlu strony, a oni podobno faulowali.
A...
Tak ja słyszałem.
Był ten... Był, jak on ma? Ardan tam od razu, wiesz, też wiedział, co się może szykować. I szybko od nich kartkę ktoś złapał.
Ale nasi dobrze grali, ci powiem. Nie grali.
No też widzisz. Teraz się rzuca, ty. A tak to zostaje. To się nie zobaczyli, że wszystko wpada i napierdalają, ty.
Wystarczy strzelać. Nie no, ten Grucha to wali wszystko z daleka, lewa noga.
No ale widać, że ma taką...
No ma.
Ty, a co zrobił bramkarz, ty? Strzelił?
A to nie wiem.
Mistrzostwo, ty. Powiem, że żwała, no nie? A tam jest kołodzieja ten, dzieciok. No idę na noc. Dobra, dobra. Dobra, dobra mamo. No, kończ. Dobrze, no pa. Przez zawodnika meczu, a bez interwencji, ty. No ja. Może Stypcia by cofnął trochę, ty. To kurwa wszyscy Kurtuła. Kurwa. No zobacz, no. Wszyscy. Życzę iść ten.
No ale to pominęli tak świadomie, czy...
No pominęli tego Courtois, no nie? Bo ogólnie chodzi o tej ostatniej bramkowej, to ci powiem, nie wróciłeś.
Co?
Nie wróciłeś przy tej ostatniej bramce.
No nie.
Tak pojechaliśmy i zajebista sprawa. Jeszcze mieliśmy fajnie, bo ci powiem, nie siedzieliśmy typowo na tym, tylko mieliśmy praktycznie pod ścianą siedzieliśmy i tam nikogo, wiesz, nie mieliśmy tak naprawdę za sobą. A ten co, kurwa?
Wjebał mu. Wjebał mu. Co był spalony?
No.
<laughs> Ja pierdolę. Na stadionie z tym i wracając prawie opierdoliłem pół litra Ballantine's.
Zmieszała się.
Sam, bo przecież każdy sobie kupował sam, kurwa, alkohol. Ole akcja, ty! Przez przypadek, ale zobacz, można? O kurwa, znowu będę. O. Igor. To chyba jakiś kurwa Marchewczuk. <laughs> Koło, co jest? Biegaj trochę.
Kurwa najwięcej.
To jest mój nauczyciel z samochodów. No on ci powiem, że on się nie bał, bo on tam taekwondo czy coś i on tak naprawdę solidnie. Nawet chyba stał gdzieś tam na bramkach w klubach, wiesz? Ci powiem, że... Nie Romanowski. Czy Romanowski? O kurwa, będzie się... Tam też po 6 godzin pracuje, ty, to taka jakaś fajna praca, no nie po 6 godzin?
Kto pracuje?
No ta z Tinderka. No tam jakaś gadka, gadka, a ona mówi, że 6 godzin pracuje dziennie.
No to nie 5 dni w tygodniu, tylko 6 pewnie. Dlatego jest 6 razy 6, to i tak mało.
36, a powinno być 40. Aj, kolodziej. Kolodziej dał. Ryry. No ten mały ci powiem zapierdala ten z czwórku. Tak z daleka to on ładuje, ale kurwa. Uuu. Chyba coś czuję, że to będzie... Ta idzie czarna. <laughs> A no trzeba będzie jeszcze coś wypić, no już kurwa dopiero za 10 dziewiąta. No ten grucha to ładuje, tylko... To jest ten grucha z tego filmu?
Wersji polskiej udział wzięli. Spierdalam, bo mecze są 21.
Jaki?
Półfinał Barcelona Real w kosza. Final Four.
A w kosza to jak...
Jak, chłopie. Przed chwilą był...
O, tu!
Co to jest?
Real.
No to dzisiaj Real.